Cześć, w dzisiejszym wideo opowiem Wam o 10 najczęstszych błędach popełnianych przez młodych, nowych przedsiębiorców. Pierwsze, nie są gotowi mentalnie na podejmowanie decyzji. Z racji tego, że przedsiębiorca jest młody, on może wiedzieć, jak chciałby poprowadzić firmę, o czym chciałby rozmawiać ze swoimi kontrahentami, w którym kierunku powinien się rozwijać, aczkolwiek psychicznie, mentalnie i w swojej głowie jeszcze nie jest nastawiony na to, aby podejmować twarde i zdecydowane decyzje, dzięki którym rozwój firmy będzie możliwy jeszcze szybciej. W związku z czym mentalność jest bardzo ważnym aspektem w przypadku nowych przedsiębiorców, żebyś mogli to w głowie sobie uświadomić i dzięki temu szybciej rozwijać swoją firmę. Po drugie, brak planu realizacji pomysłu. Młodzi przedsiębiorcy bardzo często mają jakiś tam biznesplan, aczkolwiek nie idą konsekwentnie w realizacji zamierzonego celu. Powinni sobie usiąść, wypisać krok po kroku, co chcą robić, w którą stronę powinni zmierzać, tak aby konsekwentnie małymi krokami iść i zmierzać w kierunku znowuż tego, aby firma się szybciej rozwijała, pozyskiwała więcej klientów i w związku z czym mogła rozszerzać swoją działalność na nowych rynkach. Po trzecie, egoizm młodych przedsiębiorców. Młody przedsiębiorca, który zaczyna, bardzo często wszystko chce zrobić sam. Na wszystkim według niego najlepiej się zna, nikomu nic nie mówi, nikomu nic nie zleca, w związku z czym zamyka się jakby w swojej klatce. Nie jest to na początku dobre rozwiązanie, powinien otworzyć się na myślenie innych, rozmawiać z innymi, aczkolwiek bardzo często nowi, młodzi przedsiębiorcy popadają w kwestię tego, że oni są najlepsi, oni są najważniejsi, oni wszystko zrobią i oni wszystko umią. Egoizm nie jest dobrą rzeczą w prowadzeniu biznesu. Po czwarte, pomoc specjalistów, czyli przyznanie przed samym sobą, że nie wiem wszystkiego. Nie o to chodzi w firmie, abyś ty jako szef, pracodawca wiedział wszystko. Nikt na świecie nie jest w stanie wiedzieć wszystkiego. Chodzi tutaj o to, abyś ty mógł zlecać zadania, wyszukiwał odpowiednich fachowców i specjalistów, posiłkował się i czerpał z ich wiedzy z korzyścią dla rozwoju firmy. Ty powinieneś mieć wizję i ogląd na całą organizację, a nie tracić swój czas na to, żeby uczyć się wszystkiego. Kolejnym błędem młodych przedsiębiorców jest zaniżanie ceny. Zaniżanie ceny, tym bardziej na początkowym etapie Twojego biznesu, jest bardzo złe. Bardzo złe z tego powodu, że zawsze na rynku znajdzie się przedsiębiorstwo, firma, która zaoferuje taki sam produkt albo taką samą usługę po niższej cenie.
Oferując produkty w niskich cenach, na których masz mało zarobku, tym samym powodujesz fakt taki u siebie w przedsiębiorstwie, że będziesz miał mniej pieniędzy na rozwój, na wynagrodzenia pracowników, na serwisy, na ewentualne reklamacje, które i tak w przyszłości nadejdą. Także konkurowanie jak najniższymi cenami jest bardzo złe. Od początku powinieneś się mentalnie nastawić na to, żeby ceny Twoich produktów i usług były jak największe, jak najwyższe, gdyż jeżeli psychicznie nastawisz się odpowiednio na samym początku, jak to mówią wedle powiedzenia, czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość wyda, będziesz w stanie bardzo szybko w perspektywie dłuższego czasu rozwijać swoją firmę. Co innego jest w przypadku, jeżeli będziesz już odpowiednio dużym przedsiębiorstwem, przedsiębiorstwem, które zdominowało rynek. Wtedy możesz, mając takie możliwości, zejść z marży, obniżyć tą cenę i dzięki temu również zarabiać skalą i ilością wyprodukowanych produktów. Aczkolwiek jest to kwestia przyszłości. Na pewno nie polecam tego robić na samym początku. Następnie mamy nieznajomość konkurencji. Młody przedsiębiorca, który wchodzi na rynek, powinien mieć bardzo dobry ogląd na temat firm, z którymi będzie potencjalnie konkurował. Rynek jest duży, tort do podziału jest duży. Jeżeli zaczynasz w obrębie swojego województwa, osiedla, nie mówię już o Polsce bądź też o całym świecie, bo to przyjdzie z czasem, powinieneś znać firmy, które lokalnie oferują produkty lub usługi bardzo podobne lub takie same do Twoich. Dzięki temu, że poznasz konkurencję, będziesz w stanie poznać ich ceny, jak również jakość tego, co oferują i będzie Ci dużo łatwiej układać strategię, rozmawiać ze swoimi pracownikami i wytyczać ścieżki i cele na przyszłość. Następnie mamy brak umiejętności sprzedaży. Jakkolwiek dziwnie to zabrzmi, powinieneś umieć sprzedać siebie, swój produkt lub usługę, którą oferujesz w swojej firmie. Umiejętność sprzedażowa jest to główna, podstawowa umiejętność, którą powinieneś posiąść. Bądź też mieć tak super wyćwiczonych fachowców, którzy będą umieli sprzedać Twój produkt. Bo bez sprzedaży nie będzie produkcji towaru, nie będzie logistyki, nie będzie jego wysyłki, nie będzie żadnych innych pozostałych czynności. To od sprzedaży towaru rozpoczyna się droga Twojego produktu na rynku. Umiejętność sprzedażowa jest, tak jak powiedziałem, bardzo ważną umiejętnością. Jeżeli jej nie posiadasz, warto byłoby, abyś się doszkolił, poczytał jakieś książki, pojeździł gdzieś na jakieś mentoringi, porozmawiał z ludźmi, którzy umieją sprzedawać, tak abyś umiał sam Sprzedać siebie, swój produkt czy też usługę. Z racji tego, że jest to bardzo ważny aspekt w Twojej firmie. Kolejnym błędem jest obawa przed porażką. Nie obawiaj się porażek, one zawsze będą. Rozczarowania powinieneś umieć przyjąć jako coś, co jest tylko kolejnym etapem w prowadzeniu Twojej działalności. Naucz się tego, że porażki prędzej czy później przyjdą i nie musisz się tego obawiać. Powinieneś nauczyć się wyciągać z nich odpowiednie wnioski, tak aby cofając się o jeden krok wstecz, pójść dwa kroki do przodu. Dzięki porażkom możesz wyciągnąć więcej wiedzy niż tylko i wyłącznie z sukcesów, które Ci się przydarzają. I ostatnie, brak siły charakteru. Nie zrażaj się tym, że na początku Twój charakter nie będzie mocno ukształtowany, że nie będziesz wytrwale dążył do celu. Jest to długotrwały proces, z którym sam musisz sobie poradzić. Przyjmuj na siebie krytykę innych, słuchaj innych, bo dzięki temu Twój charakter będzie mógł się szybciej ukształtować, a Ty w całym tym procesie odnajdziesz się szybciej i lepiej będziesz umiał wykonywać swoje obowiązki. To już wszystko na dzisiaj. Jeżeli film był dla Ciebie wartościowy, to zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał, zostaw po sobie jakiś komentarz i do zobaczenia następnym razem. Cześć!